Okej, okej. Okej. YouTube.
E, Kochani, dzień dobry kochani.
Już leci.
Dzień dobry kochani.
Tak.
Musimy zebrać więcej pieniążków niż tutaj mój kolega szanowny. Szanowny.
Tak.
Więc łapcie, łapcie, łapcie za portfele ma, mamusi.
Zbieram na co? Na lepszy monitor do gier.
Nie.
Ma, mamusi.
Inaczej, to teraz, jeżeli chcesz donaty, to piszesz, że na przykład, nie wiem, no, na nowe drzwi do mieszkania, czy coś takiego.
A.
Ale gdzie to się pisze? Ale gdzie to się pisze?
No, na nowe drzwi. No, w tytule.
No, są ludzie, co tak robią.
Ale, ale gdzie to wszystko się robi? Gdzie to wszystko się robi?
No jak bierzesz YouTube, udostępniałeś, to tam masz tytuł. I dodajesz tytuł, nie? Ja piszę teraz Warzone Live P S cztery.
Ty, poczekaj, kurde, poczekaj.
P S cztery. Ja jeszcze biorę fan, napiszę sobie.
Kurde, nie mogę tego włączyć. Nie mogę tego włączyć. Ustawienia zaawansowane.
Też trzeba to pisać, czy coś takiego.
Kurde, nie mogę. Kurde, nie mogę.